Kochanie, nie możemy ze sobą rozmawiać ani się widzieć przez dwadzieścia cztery godziny.
Tak? Co? Dlaczego?
Po prostu mi zaufaj, proszę.
Okej. Nudzi mi się. Hej, idziemy na zakupy? Może wykąpię się wcześniej? Serial. Po prostu obejrzę jakiś serial. Chyba się ogarnę. Długo jeszcze. Jestem, co się stało?
Bardzo mi przykro.
Nie.
Twój chłopak odebrał sobie życie.
To mi przykro.
Mój syn zostawił to dla ciebie. Udało ci się przeżyć beze mnie jeden dzień. Uda ci się każdy kolejny. Kocham cię.